Cześć, słuchajcie, jest czwarta rano, jestem w Rycerce Górnej. Yy, strasznie pada deszcz, ale patrzyłem na pogodę, zapowiadają, że od godziny szóstej, siódmej ma przestać padać, dopiero kolejne opady deszczu spodziewane są w godzinach szesnasta, siedemnasta. Więc słuchajcie, szybkie śniadanie i będę się pakował i wyruszam w góry na Wielką Raczę. Myślę, że uda mi się zrobić taką pętlę, ale to wam powiem z trasy. Na razie, słuchajcie, no po pobudce, <laughs> po kawie, pakowanie plecaka, ponieważ tutaj przyjechałem już, słuchajcie, było ciemno, bardzo ciemno w zasadzie. Pokażę wam parking później, na którym tutaj jestem. Jest bardzo fajny, z miejscem na ognisko, z ławami, z wiatą. Także jest fajnie. Dzisiaj, słuchajcie, nie będzie w nie, jak co niedzielę filmu o gotowaniu. No nie mam, nie mam ze sobą komputera, bo tak na szybko też, wiecie, parzyłem do kampera, żeby wyjechać. Jeszcze się dobudzam, <laughs> ale za chwileczkę, za chwileczkę, słuchajcie, śniadanko, pakowanko i wyruszamy w trasę. Do zobaczenia ze szlaku. No więc słuchajcie, już po śniadaniu zrobiłem sobie kanapki na drogę, zaopatrzyłem się w wodę i wyruszam, słuchajcie, jest e, piąta trzydzieści, wyruszam na szlak e, żółty, którym dojdę do Wielkiej Raczy. Jeżeli będzie coś ciekawego, to wam pokażę. Muszę wrócić do godziny szesnastej, ponieważ muszę dojechać do Wisły Głębce, gdzie będę parkował na P K P. I jutro Stożek Wielki, Czantoria, też taka pętla. Także pogoda, słuchajcie, nie dopisuje, bo jest bardzo wilgotno, chmury. Yy, tutaj, słuchajcie, zapowiadają opady deszczu cały czas, ale ja się nie zrażam. Po prostu idę na Wielką Raczę.
Ze szlaku spróbuję wam nagrać to, co mnie spotka. No i słuchajcie, drogowskaz na Wielką Raczę, godzina czterdzieści pięć. Tutaj, słuchajcie, na tablicy śladami Bartka. Możecie sobie poczytać, kim był Bartek. A ja, słuchajcie, wyruszam w tą deszczową pogodę na szlak. Błoto, błoto i jeszcze raz błoto. Taki, słuchajcie, mamy poranek tutaj w Rycerce Górnej. Żółty szlak. I żółtym szlakiem idziemy, słuchajcie, na Wielką Raczę. Na Wielkiej Raczy zobaczymy, co dalej, bo zapowiadają tu dzisiaj opady deszczu, więc ja też nie chcę w tym deszczu chodzić, ale na Wielką Raczę muszę dojść. Pokażę wam później parking, na którym parkuję. Warto, bo jest darmowy. Gmina tutaj zadbała o turystów. Jest miejsce na ognisko, są wiaty, gdzie można posiedzieć. Na głowę nie pada. Teraz, słuchajcie, chciałoby się zaśpiewać starą z moich młodzieńczych lat piosenkę, ale ciągle aktualną. Po Beskidzie błądzi jesień, wypłakuje deszczu mgły, czy deszczu łzy. Już też nie, nie wszystko pamiętam z młodych lat harcerskich. Ale wiecie, możecie to sobie odszukać w internecie. Dzisiaj bardzo duszno, słuchajcie, pogoda jest, nagle skoczyło dziesięć stopni na plusie tu w Rycerce. Jest bardzo duszno, a taki klimat mi, słuchajcie, towarzyszy. Nie ma mgieł. Piękne jesienne góry. Mgły idą w górę, a my dalej na schronisko Wielka Racza.
Słuchajcie, po godzinie, po półtorej w zasadzie godzinie dotarłem na Wielką Raczę. Jest straszna mgła, słuchajcie, e, nic nie widać za bardzo, ale tu jest wieża widokowa. Postaram się wam zaraz pokazać, jak tu na Wielkiej Raczy wygląda. Tu kiedyś było schronisko, e, ale to za chwileczkę wam pokażę. A więc słuchajcie, tu są ruiny starego schroniska na Wielkiej Raczy. Tu jeszcze widać rury odpływowe, kanalizacyjne. To nie było wielkie schronisko. Tutaj jest, słuchajcie, wieża widokowa. Na miejscu starego schroniska zachowały się schody jeszcze. No niestety nie jestem w stanie wam nic pokazać, bo jest mgła, wiatr. Tam jest schronisko nowe na Wielkiej Raczy. Słuchajcie. No i popatrzcie, nie? Popatrzcie. Wszyscy ci, co robią takie rzeczy, powinni zostać surowo ukarani. Na Wielkiej Raczy mamy tutaj, zobaczcie, widoki na e, słowacką stronę. Mamy tutaj na Rycerkę Górną, Banią, Kikula, Budin. To jest wszystko słowacka, słowacka strona. Widać czasami Tatry, jak, jak tutaj widać. No i mamy tutaj Jaworzyna, Łysica, Kiczora, Chleb. No i wszystkie te szczyty, słuchajcie, które widać z Wielkiej Raczy. A ja, słuchajcie, zejdę na dół i zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. Jest bardzo duża mgła, mokro. Ja też jestem już cały przemoczony, ale to nic. To jest cały urok, słuchajcie, gór. O, to jest urok gór. Tutaj, wiecie, nie ma sentymentów. My, ludzie gór, jesteśmy do takiej pogody przyzwyczajeni. Raz słońce, raz deszcz, raz wiatr, raz halny. Tutaj zobaczcie sobie, tu jest takie, wiecie, jakby pole namiotowe, gdzie możecie sobie rozbić namiot. Latem oczywiście przespać się. A tutaj słowacki drogowskaz Wielka Racza, tysiąc dwieście trzydzieści sześć metrów nad poziomem morza. Godło Słowacji, a poniżej polskie schronisko. Tutaj mamy własność lasów państwowych. No, my za chwileczkę będziemy schodzić do Rycerki.
Tu mamy czerwony szlak do Zwardonia, a ja idę się zorientować, jak tu z tymi wszystkimi szlakami jest, bo nie mam zasięgu telefonicznego, więc moje mapy yy, w telefonie nie działają, ale miejmy nadzieję, że złapię gdzieś tutaj zasięg i innym szlakiem wrócę do Rycerki Górnej. No i słuchajcie, ze schroniska na Wielkiej Raczy wracam czerwonym szlakiem do Rycerki Górnej. Gdzieś tam po drodze jest zejście na ścieżkę dydaktyczną. Muszę, muszę je znaleźć, bo tak jak mówię, ja nie mam tutaj zasięgu telefonicznego w ogóle, zero kompletne. Nawet tutaj w górach na Wielkiej Raczy. Słuchajcie, zero zasięgu, więc muszę, muszę po prostu nawigować ze zdjęcia, które zrobiłem na Wielkiej Raczy. Tam jest taka, wiecie, mapa. Zrobiłem zdjęcie i według tego zdjęcia muszę nawigować tak, aby dojść do parkingu na Rycerce Górnej, tam gdzie nocowałem dzisiaj. Przyjdę, zrobimy sobie, słuchajcie, ognisko. Mimo tej złej pogody, ale postaramy się rozpalić tak, żeby upiec sobie kiełbaskę na ogniu. I później po południu będę się kierował, słuchajcie, w kierunku Wisły, dokładnie na parking P K P Wisła Głębce. Mam nadzieję, że tam miejsce będzie. No i prześpię się, słuchajcie, i rano wcześnie wyruszamy na Stożek Wielki. Także intensywny weekend, słuchajcie. Co więcej, no wiecie, no po, yy, powiem wam tak, no mam troszeczkę rozregulowane yy, moje życie, bo yy, jakby to powiedzieć, przez cały miesiąc pracowałem na osiemnastą, yy, po dwanaście godzin robiłem nocki yy, i tak jakby, wiecie, no żyję jak nietoperz, <laughs> jak się to mówi. Muszę w tym teraz dojść po prostu do tego, żeby wrócić do normalnego trybu, czyli dzień jest dniem, a noc jest nocą. Ja nawet, słuchajcie, powiem wam szczerze, przegapiłem zmianę czasu. Gdyby nie telefon, komputer, to bym się nie kapnął, że zmieniono czas z, zim-, z letniego na zimowy. Bo to wiecie, jak to się tak pracuje po dwanaście godzin dzień w dzień, no to można się pogubić i mnie to spotkało, się pogubiłem. No, ale, ale już wiecie, jest wszystko w normie. Teraz tylko muszę dojść do tego, żeby, żeby słuchajcie, był dzień dniem, a noc nocą i będzie wszystko ok.
Także zaraz wam pokażę, jak tutaj szlak wygląda. Tak wygląda, słuchajcie, mój szlak, którym idę w tej chwili. Cały czas w chmurach. Idę w tej chwili na Małą Raczę. Cały czas jestem w chmurach, tak jak mówię, jestem cały mokry, sweter, kurtka, wszystko mokre, plecak mokry. No ale takie są, słuchajcie, uroki yy, tego, wiecie, wędrowania górskiego. Tutaj z tego, co widać, już tak powolutku wstaje, wstaje zmierzch, znaczy może nie zmierzch, ale gdzieś tam próbuje się słonko przebić. Co z tego będzie w ciągu dnia, nie wiem. Ale wam powiem, że dzień jest piękny. Do szczęścia niczego więcej mi nie potrzeba. Tylko po prostu gór, gór i jeszcze raz gór, które będę zawsze chłonął. Będę zawsze wierny górom i zawsze w góry będę wracał, ponieważ góry mnie wychowały. Tak jak wam, nie wiem, czy wam kiedyś wspominałem, ale jako harcerz przemierzyłem te nasze polskie góry wzdłuż i wszerz. One dały mi, wiecie, wychowanie, dały mi pokorę, dały mi wszystko to, czego nie, do, nie dają dyskoteki, nie da szkoła i tym podobne. Jest po prostu, słuchajcie, pięknie. Słuchajcie, tak wygląda poranek na hali na Wielkiej Raczy. Zobaczcie, tam jest, nie wiem, czy to widać, majaczy ambona myśliwska. Jakieś tam oznaczenia drogi dydaktycznej. Mgły się powoli podnoszą, chmury idą w górę, a ja jestem, słuchajcie, w drodze na Małą Raczę. Później idę do Rycerki Górnej. Tam postaram się rozpalić ognisko, posiedzieć chwilę przy ognisku, ogrzać się i jadę na Wisłę. Szlak jest, słuchajcie, naprawdę fajny. Można z dziećmi przejść, nie jest ciężki, jest bardzo przyjemny. Chociaż wiecie, no jest taka pogoda, jaka jest, jest dużo błota na szlaku, ale myślę, że to jest najmniejsza przeszkoda. Nie ma widoków dzisiaj, słuchajcie, no ciężko o te widoki, zobaczcie. Wszystko majaczy w chmurach, w mgle. No ale tak jak mówię, też jest wcześnie rano. Tam, słuchajcie, jest bacówka. Nie wiem, czy to będzie widać w tym miejscu dokładnie. Jest bacówka. Tam możecie latem sobie kupić serki, bo tu się owce wypasają.
Na hali. Ja tu, wiecie, już tak pamiętam to jeszcze wszystko z młodych lat, jak byłem harcerzem, jak z plecakiem wędrowałem po tych wszystkich górach tutaj w Beskidzie Śląskim, Żywieckim, po Bieszczadach, słuchajcie, po Tatrach, po Karkonoszach. To wszystko mi się teraz przypomina i, i chętnie wracam do tych miejsc. To jest, wiecie, czar wspomnień, jak to się mówi, nie? To jest, wiecie, takie powrót do młodości, pokazanie jeszcze, na co mnie stać, że daję radę chodzić po tych górach, że nie jestem, wiecie, jeszcze takim zgnuśniałym staruszkiem pięćdziesięciotrzyletnim, jak to niektórzy mają pięćdziesiąt trzy lata i są zgnuśniali, siedzą w domach i tylko telewizor, piloty. Ja natomiast jeszcze po tych górach, na ile mam możliwości, bo wiecie, życie zawodowe, praca, dom yy, i cała ta reszta też mnie tam w jakiś sposób pochłania. To całe gotowanie na YouTube'a i, i wiecie, takie wszystkie inne rzeczy, no to też pochłania człowieka. Dodatkowo jeszcze stowarzyszenie, w którego, którego jestem prezesem, miłośników kempingowych przygód, organizacja różnych imprez. Teraz organizujemy, słuchajcie, z takiego, wiecie, Sylwestra pod nazwą Pierwszy Kuźniański Zlot Sylwestrowy w Kuźni Raciborskiej. Atrakcją będzie pierwsze ogólnopolskie wbicie noża w dzika pieczonego na ogniu. Także to, wiecie, wszystko, wszystko mnie pochłania. Organizacja tego wydarzenia. Tutaj już, wiecie, dla szkoły w Rudach majówkę kulinarną organizuję, więc no, tego czasu naprawdę mam mało, ale na ile mi to pozwala, na tyle wracam chętnie w góry, na tyle po tych górach wędruję. Wracam do mojej młodości i do mojej miłości, czyli do gór. A i słuchajcie, <clears throat> z Wielkiej Raczy doszedłem na przełęcz Śrubita przez Małą Raczę, dziewięćset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza, wzdłuż granicy polsko-słowackiej. I teraz, słuchajcie, cisnę dalej. Tam, jak widzicie, prosto idzie szlak. W życiu mnie tu <laughs> nie było. <laughs> Znaczy, byłem już na Wielkiej Raczy, ale nie od strony Rycerki, więc tutaj idę pierwszy raz. Natomiast jest tu jeszcze gdzieś takie zejście, z tego co mapy mówią, jest tu takie zejście zieloną ścieżką dydaktyczną do Rycerki Górnej na skróty, żeby potem nie iść parę kilometrów, wiecie, z Rycerki Dolnej do Rycerki Górnej. Postaram się to odnaleźć i tym szlakiem właśnie zejść.
A więc, kochani, muszę zejść tutaj na czerwony szlak. Z tego, co tam oglądałem, słuchajcie, na mapie, a w zasadzie na zdjęciu mapy, którą sobie zrobiłem na Wielkiej Raczy. I tym czerwonym szlakiem pójdę, słuchajcie, aż do ścieżki dydaktycznej i później będę schodził poprzez halę Śrubita do Rycerki Górnej. No to co, maszerujemy. I słuchajcie, tutaj zobaczcie, powoli wyłania nam się hala Śrubita. Potężna, duża hala, słuchajcie. Latem pewnie owce się tu pasą. Zobaczcie. Strasznie się idzie, wiecie, bo jest ogromne błoto. Tyle błota, że masakra na tym szlaku, ale co tam do przeżycia. Zobaczcie, jaka to ogromna hala tu jest. Ja za chwilę wejdę tam na górkę, to wam to pokażę. Słuchajcie, jeszcze z góry. Zobaczcie, słuchajcie, jak chmury otulają góry pięknie. Jak pięknie tutaj wygląda ta hala. A ja idę tam ze szczytów. Zobaczcie, tam jest schronisko na Wielkiej Raczy. Nie wiem, czy to dokładnie widać. Tam w tym miejscu. I robię takie, wiecie, potężne koło. Słuchajcie, ale jest przepięknie. To jest, tak jak mówię, kolejny dzień szczęścia w górach. Popatrzcie sobie na chmury. Popatrzcie sobie, jak to wszystko wstaje do góry. Pięknie. Niedawno, jakieś półtorej godziny temu, byłem w tych chmurach. Teraz już się to wszystko podniosło, ale tu cała dolina, wszystko to było, słuchajcie, w chmurach. Teraz, tak jak mówię, wszystko się nam podnosi do góry. Jest po prostu pięknie. Pierwsi napotkani turyści, którzy tutaj na szlaku są spotkani. A ja, słuchajcie, dojdę do Rycerki Górnej. Rozpalamy watrę. trzy cztery godzinki przy watrze i ruszamy dalej w kierunku Wisły, Stożek i tak dalej. Jeszcze raz zobaczcie sobie na ten piękny widok hali Śrubita. Przepięknie.
A, to jest, słuchajcie, parking, yy, wiata na parkingu w Rycerce Górnej. Parking leśny, zrobiony przez Nadleśnictwo Isoły. Słuchajcie, jest bezpłatny. Możecie tutaj nocować, spać, siedzieć, ile wam się żywnie podoba. Macie tu potok i szlak na Wielką Raczę, żółty. Także słuchajcie, jest fajnie miejsce na ognisko. Można, można sobie spokojnie tutaj biwakować. Nawet to i to je macie, zobaczcie.